Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony mister Quelux, a to jest kolejny Quelux Daily. To już chyba jest siódmy odcineczek, o ile się nie mylę, dokładnie tak. I cóż, jak widzicie, już w końcu wyszedł dodatek Warlords of Draenor. Ja jeszcze go niestety nie posiadam, aktualnie gram na dziesięciu dniach testowych. Ogólnie po premierze już jest jakiś czas, ale chciałem wam przedstawić, jak to mniej więcej wygląda. Ogólnie sama muzyka w grze jest jak zwykle świetna, Blizzard dał świetną robotę. Z filmów Unexosa, które jak najbardziej wam polecam i sam go oglądam, yy, są jak najlepsze. No kurczę, grafika jest świetna, więc Blizzard się o to postarał, ale widzicie w tej chwili okno logowania, które jest naprawdę bardzo, ale to bardzo podobne z wyglądu do podstawki, do dwa tysiące czwartego roku, kiedy właśnie World of Warcraft wychodził na nasze komputery. Dokładnie tak. A więc dobra, ja myślę, że się zaloguję, tylko w tej chwili zrobię cięcie, żebyście nie widzieli mojego adresu e-mail oraz w sumie hasła nie widać, ale co z tego. Także jej! <laughs> A więc cóż, jesteśmy w tej chwili na moich postaciach, jak widzicie dokładnie. I cóż, mamy tu naszego Queluxika Teofile, brutalnego, bezlitosnego Kubkę Piesga, Exodarkę, Elfiszcza, Dobra Dupa, Trzym Itemy i Elf... Elwelinka. Ewelinka to jest mag, którego będę expił. Yy, na razie nie wiem jeszcze dokładnie, czy zrobię ją od początku i będę nią expił i dla was robił odcinki, czy dopiero mm, na pewno to będzie za jakiś czas. Mm, z uwagi na to, że jeszcze nie ma, jak widzicie, wprowadzonych nowych modelów w postaci Blood Elfów i Blood Elfek. Większość już wszystko jest. Jak widzicie tutaj, no piękne humanki są, więc cóż, yy, no niestety, ależ yy, orki, no niestety, znaczy trole, tak? Trole. Yy, trole nie, no nie są do naj, nie należą do najpiękniejszych klas. Oczywiście, jak tutaj widać, no kurczę, Night Elfy są bardzo ładnie zbudowane. Yy, tak samo chyba Draneje już są wprowadzone. Tak, tak, widać już to naprawdę piękne porównanie. No kurczę, tu widać, że to wszystko tak na lewo chodzi, a tutaj wszystko jest naprawdę pięknie dopracowane. W ogóle, no patrzcie, patrzcie na tą twarz, jest naprawdę zajebiście zrobiona. Tutaj się nic nie zmieniło, właśnie w goblinach, jak i w worgenach. No ale cóż, w pandarenach też się nie miało co zmienić, bo dopiero zostały dodane.
No tutaj mamy naszą Teofilę druida pięknego. W sumie nie wiem, czy jest piękna, czy nie. Trzeba by zdjąć jej kapturek. Mm, oczywiście brutalnego i Teofilę będę expił, e, mniej więcej Teofilę od sześćdziesiątego do siedemdziesiątego, a tutaj, e, od siedemdziesiątego do osiemdziesiątego. Później zobaczymy, czym na przykład znowu wrócimy do druida na, od osiemdziesiątego do osiemdziesiątego piątego, chociaż nie wiem, czy nie expiłem przez Kataklizm. Nie wiem, będę musiał sprawdzić odcinki, czy expiłem, czy nie. Na pewno przez... Nie, przez Kataklizm chyba expiłem i przez Pandarię później. Dobra, nie wiem, w każdym razie będę musiał zobaczyć znowu na playlisty, ale chyba mi się... Nie, tak, przez Kataklizm przechodziłem, także widzicie, dużo mi nie zostało, tylko Wrath of the Lich King, czyli e, The Burning Crusade, Wrath of the Lich King i podstawka cała. No dobra. E, cóż, ja myślę, że się vloguję pierwszy raz, bo to jest pierwszy raz, kiedy ja się loguję od ostatnich odcinków z World of Warcraft moich na kanale. To było już dosyć dawno. W tej chwili jest dziesięciolecie WoWa, właśnie dlatego specjalnie aktywowałem też te dziesięć dni. Ja wiem, będę bardzo mało grał, ale to nie chodzi o to. Chciałem dostać achievementa, którego zaraz zobaczycie. Nie wiem, czy nie dostałem, bo grałem na darmowej wersji, bo mam też połączone konto z kontami innymi na te darmowe, więc tam też ewentualnie mogłem dostać. I dostaniemy też pecika Korkiego, który jest naprawdę bardzo fajny. Yy, I dodatkowo jest event, na którym można zdobyć mounta, ale niestety event jest na setny level, więc ja go niestety nie zdobędę, czego bardzo żałuję i naprawdę jest mi smutno, że ja go nie zdobędę, bo... Bo nie zdobędę, bo nie mam dodatku i prepaida. <laughs> Ach, z tego YouTube'a się nic nie ma. Jej, Garrisony, nowe character models, tak, start quest now, fajnie, że mogę zrobić questa. Jej, start quest now, jej, mogę zrobić quest. Jak widzicie, powiększyła mi się linijka, mogę do dziewięćdziesiąt dziewięć procent expa. Boże, to było ostatnie miejsce, gdzie ja byłem. I widzicie, jednak mi zaliczyło. Widzicie, wczoraj, tak, dwunasty, dwudziesty pierwszy. Widzicie, dzisiaj jest... Nie, to dzisiaj. Na pewno? dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego. Dzisiaj jest dwudziesty pierwszy. Czyli dzisiaj mi zaliczyło. Jej. No to fajnie, fajnie, fajnie. Jak widzicie, tutaj jestem na birthday. Birthday, dziesięciolecie World of Warcraft i właśnie dostałem pecika Molten Corgi. To jest bardzo fajny pecik. Jak widzicie, jestem tutaj na, no niestety na Pandarii i prawdopodobnie tutaj jeszcze przez długo zostaję. Widzę, że panowie mnie nie wyrzucili z gildii, za co jestem bardzo wdzięczny ostatniemu przymierzu. Bardzo fajna gildia, już większość <laughs> mają setki, jak widzicie. Quelux jedyny nubek został na dziewięć zero i niestety na razie nie wyleweluje. O, tu już widać siedzi ktoś w garnizonie. Ach, jak mi szkoda naprawdę, że nie mogę, nie mogę nic z tym zrobić. Kurczę, wiecie jaka to jest... O Jezu, to jest takie super, ja bym tak chciał pograć w World of Warcraft.
Boże, gdzie tu jest? Aż mi się chce iść pozabijać. Patrzcie, jak tu pusto. Tu jest tak pusto, tak mało ludzi, że ludzie po prostu już mają w dupie te mopki i... Kurczę, jest wolno. Albo ktoś tu, o, widzicie, patrzcie. Patrzcie, coś wolno dzisiaj serwery chodzą, naprawdę. Albo nie wiem, czemu mi się to nie wczytało. Nie wczytała mi się ikonka jego. Boże, czy ja mam zresetowane talenty? Nie, nie mam zresetowanych talentów. Boże, jak ja dawno nie grałem paladynem. Quelux. O, aha, aha. Kupa. No nic. Ach, Quelux, dawno nie grałeś paladynem. Ech. Eee, a pecika wam, właśnie monta wam pokażę, który jest dostępny mm, z tego eventu. Corehound, dokładnie. Czego nie ma podglądu, zastanawia mnie. Eee, ojej, oj, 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 badziuka. Patrzcie, coś mi się buguje. Coś mi się buguje ten World of Warcraft. Bo nie widzę wszystkich efektów. W ogóle efektów nie widzę. Dlaczego? Przecież już mam na ultra. Coś mi się popsuło niestety. Albo coś takiego jest złego. Okej. No nic, w takim razie Asile pokazuje? Patrzcie, też nie pokazuje mi Sili. Hmm. Troszkę lipka, coś, coś się spsuło. No patrzcie, teraz mnie nie ma. Haha. Albo to są lagi serwerowe, co jest naprawdę złe, bo ja w tej chwili się nie widzę. Albo nie wiem, co się dzieje naprawdę. Ogólnie miałem problemy, żeby się połączyć do gry. No ale to tak raczej nie powinno być. Jak widać, na razie jest okej. Więc powinno być świetnie. No. Lagi są na pewno. Stuprocentowo lagi serwerowe. Bo jak widać, no niestety, ale to nie jest jakoś zajebiście. No patrzcie, no pusto. Widzicie, nawet mobów nie ma, ale słychać, jak ktoś walczy. Hmm. Zastanawia mnie, co się dzieje. Czy to przez coś z moim netem się dzieje? W co wątpię. Naprawdę wątpię, że coś się dzieje z moim internetem, ale zaraz sprawdzę. Przepraszam was za to, że nic nie słychać w tej chwili z gry. Nie, mój internet jest spoko, bo właśnie w tej chwili sprawdzam TeamSpeaka i... Bo jestem na awku na TeamSpeaku i tam jest wszystko ok. W mieście też jest wszystko ok, chyba. A może też nie. Kurczę. Wiecie co? Może ja się logutnę? Hmm.
No, ciekawe co się stanie. Mam nadzieję, że to jest jakaś wina tylko serwerów chwilowa. O. No i co? Teraz się wszystko pięknie od razu z, y, pokażę. Coś też wolno, patrzcie, kto tu jest.
Knowledge is power.
Patrzcie, kto tu jest, patrzcie.
There is much we can learn here.
For the Azeroth. Ho, ho, nie.
Come back in one piece.
Zaraz. Weźmiemy sobie naszego pecika, Molten Kargi. Molten Kargi, thanks, copy. Ja chcę mieć kopię tego pięknego, pięknego wydarzenia. A, pięknie nauczyliśmy się. Molten Cargi. Patrzcie, widzieliście, jakie opóźnienie jest? Nie, coś jest ewidentnie z serwerami. Serwery World of Warcraft coś nie dają sobie zbytnio rady. Hmm. Czyżby to jest dalej? Czyżby to jest dalej? Jak tak, to jest bardzo źle. Zobaczmy, co tu nam się stanie.
Be vigilant, friend.
Czyżby wprowadzenie do Warlords of Draenor?
This is our chance. Storm the portal!
Lagi były. Troszeczkę. Albo to jest wina, że muszę zresetować World of Warcraft, albo nie wiem, co się stanie. Ojojoj, gdzie nas przeniosło? Gdzie nas przeniosło Warlords of Draenor? Jezu, co ja zrobiłem? Ja, ja nie chciałem. Ja nie chciałem, naprawdę. Jak mnie przeniosło do Draenoru, to trochę lipa. A więc co, wykonujemy pierwsze questy w Draenorze?
We will find a way through this.
<laughs> Jak widzicie, nie ma portalu. Nie możemy się cofnąć.
Keep your guard up.
<laughs> O kurde. Ciekawe, co by się stało.
We're all counting on you.
O kurde. Okej, idziemy zabić te złe pany. Okej. O lol. Tak. Come on. Come on, co jest?
Okej. Next quest. Co my mamy w next questie zrobić? Okej. Ja już wiem, już wiem. Musimy zniszczyć mm, dopływ energii, żeby ogólnie unieruchomić portal, bo w tej chwili, jeśli widzicie, jesteśmy w początkowych misjach. Tutaj on właśnie się odpala. Odpalił ktoś nam bombę, która doprowadziła do tego, że właśnie wybuchło. Wejdziemy. Idziemy do pana tutaj, który nazywa się...
You strange invaders. Those iron cowards were using us as conduits to power their portal.
I teraz powinniśmy widzieć animację. Czemu nie widać?
They will regret that. The Shadow Council thanks you.
Terongar. Terongar. Kurczę, dla...
Iron Horde! The intruders are freeing our prisoners! Stop them!
U Nexosa to tak ładnie pokazywało, że tu jest Terongar, a u mnie nie pokazuje. Jak widzicie, w Draenorze nie możemy latać. Niestety. I nam to nic nie da. Hmm. Co mnie bardzo zdziwiło, to mi nie pokazało tego fajnego cinematika. Patrzcie, bum, bum, bum. I teraz powinien być drugi.
You, outsider! Destroy that relic and set us free! Seek out Gul'dan if you truly wish to stop the Iron Horde.
Okej, zniszczmy go.
It's Gul'dan! Gul'dan powers the portal.
Look, the portal grows weaker.
Okej, a więc Systems.
Hold that front. Our work is nearly done.
Mam wszystko na ultra. Co mnie trochę dziwi. Dlaczego nie było pokazówki takiej pięknej? Mm-hmm. No nie wiem, Systems, Graphics, no mówię, jest na ultra. Ultra, widzicie, ultra, ultra, ultra. Nie wiem. Nie wiem, co się stało. Dobra, nic. Teraz mamy iść na górę oddać questa, bo zniszczyliśmy pierwszą fazę zasilania portalu. I myślę, że na zasilaniu portalu się skończy nasz odcinek. Jeśli, może jeśli nam się uda, to pójdziemy dalej. Nie, tutaj później do Gul'dana idziemy. Ym, wiecie co, kurczę, szkoda, że jakoś się troszkę bardziej nie przygotowałem, bo w sumie niedużo pamiętam z tego wszystkiego, bo to jest ogólnie troszeczkę fabuły z Warcrafta trzeciego i nie tylko, nie tylko, z książek też dużo.
Observe and reflect.
Ja się do tego zbytnio nie przygotowałem, a tu jest naprawdę wiele, wiele, wiele ciekawych aspektów właśnie.
Come use whatever means are necessary. Azeroth's final hope.
Właśnie na temat tutaj świata World of Warcraft i tych postaci, które tu się znajdują. A mianowicie tutaj właśnie jest Thrall. Jak widzicie, młody Thrall, który w sumie nie jest taki młody, bo to, to jest Thrall, to, nie, to jest nasz Thrall. A tutaj widzicie, kogo, kto tu jest. Archimag. Khadgar. Khadgarek. <laughs> No dobra, tu widzicie ym, zło, zło całej w ogóle Iron Hordy. Także całe, całe tutaj jest wszystko niszczone. Kurczę, po co ja zszedłem z tego monta? Zastanawiam się. I w sumie gdzie tu było to wejście? Czy tylko tam z boku gdzieś? Czy i tu jest gdzieś? Czy nie da się latać? Dobra, idziemy tutaj. Wiem, że na pewno tutaj. O! Patrzcie, to mi pokazało. Gul'dan! Widzicie, jak pięknie? To jest moc nowego dodatku, że tak pięknie to pokazuje. Nie wiem, dlaczego mi tam nie pokazało. Zastanawia mnie to. W tej chwili mm, mam zniszczyć kamienie zasilające, jak widzicie, trzymające Gul'dana tutaj w uwięzi, bo Gul'dan tak naprawdę jest siłą, która jakby trzyma w całości portal, go zasila też, jakby z takim zabezpieczeniem, żeby nie można było zniszczyć portalu, zamknąć go, bo on jest w tej chwili otwarty i my tutaj próbujemy żeby tak zrobić, żeby Iron Horda się nie dostała tutaj w żaden sposób do naszych tutaj innych rzeczuszków. Także kurczę, ja wam tutaj zacząłem pokazywać, w ogóle nie pokazałem wam mapy. Tak wygląda w tej chwili nasze mapy, czyli Draenor i Outland. Jak wiecie, to jest... Draenor to jest... Że Outland przed tym, jak się rozerwał we wszystkie części i w ogóle, to jest właśnie to. Ale o tym to ja myślę porozmawiam kiedy indziej, bo to też jest bardzo ciekawa historia. Yy, myślę, że jak będę prowadził całą serię, myślę, że Quelux Daily yy, później będzie raczej taką serią, w której będę pokazywał też yy, całą, całą, całą tutaj historię. Boże, coś mi jeszcze zostało. A, ten jeden kamyczek, okej. Nie, nie został mi. Co ja mam tu zrobić? Pewnie wybić te wszystkie pany. Okej. Pewnie coś jeszcze muszę zniszczyć, okej. No i co teraz? Maps. Okej, co ja muszę... Hmm. Co ja nie, nie zniszczyłem jeszcze jakiejś runy? Naprawdę? Czy może dostałem jakiś quest item? Nie, nie dostałem żadnego quest itema. To jest troszeczkę dziwne. Może muszę podejść tam do Gul'dana. Albo i coś jeszcze zrobić. A, dobrze. Okej. Okej, dobra. Jak wiecie, pierwszy raz gram, więc...
Do not delay, mortal. I can feel the life essence of your armies fading.
There will be time for regret later. We
Okej, w tej chwili Gul'dan spieprza do innego świata. Nie wiem dokładnie, gdzie on w tej chwili spieprza, bo dokładnie, no właśnie wam mówię, że ja nie pamiętam historii dokładnie World of Warcraft z właśnie dodatku tutaj najnowszego, czyli właśnie Warlords of Draenor. Grałem bardzo dawno temu, a książek szczerze wam powiem, że nie czytałem z World of Warcraft, ale zamierzam, bo to jest naprawdę ciekawa rzecz i myślę, że na wieczorne jakieś tam wypadziki warto by, warto by właśnie poczytać. Jak widzicie, tutaj ma-, dostaliśmy tu Henda, który jest no, sporo słabszy od mojego. Ogólnie ten set, który ja mam, wystarczy z tego, co słyszałem, na wyekspienie do setnego levela.
Vanguard is falling. We will not let their great sacrifice be in vain.
Nawet może nie. Może już pod koniec będę wymieniał na jakieś lepsze itemki, ale póki co, no to myślę, że tutaj, tutaj będziemy tak mieć.
In here!
Okej, widzicie tutaj Khadgar rozpieprza wszystko. Leci z nami też yy, była Ilidana. <laughs> To wiem, że na pewno jest była Ilidana, bo ona przychodzi nam pomoc, pomóc w rozwaleniu Illidana.
Peace.
Kogo my tu mamy? To jest jakiś ziomeczek zwykły. No i tutaj takie początkowe ozobowisk, ozobo, Boże, obozowisko się pojawia.
There is much we can learn here.
Okej, a więc od Khadgara dostajemy kolejny questa, który widzicie, jak zwykle moje legi są dużo, dużo, dużo lepsze i patrzcie, <laughs> ile mi to w plecy bym był. Yy, niestety, w sumie stety, niestety, Blazing, yy, Bleeding, o Boże, jakie to malutkie jest.
Your Azeroth. We cannot stay here long. Soon, the entirety of the Iron Horde will be upon us. Our champion will stay back and disrupt the enemy camp. The rest of us will seek safe passage through the jungle.
Bleeding Hollow Hearts Burned.
Fight well, friend.
Hmm, okej, mamy tu kilka questów, które musimy wykonać.
Please help!
Musimy coś spalić. Coś musimy spalić. Okej, widzę, że musimy pozabijać panów też przy okazji. Oni idą gdzieś się tam przedzierają, idą dalej. Okej. Mój paladyn jest za to koksikiem tutaj i my te, przez te mopki jedziemy jak w masełko. Cześć. Oczywiście nam to zalicza, ale no jak widać coś to średnio działa. Powoli. Strasznie.
Oh, they were bleeding us dry. I don't think we had much longer.
Okej. Wypuściłem naszych ziomeczków, jak widać. Widzę, coś tu będę musiał podpalać. A, okej, już wiem, co muszę podpalać. Jak widzicie, tutaj Quest Helper wbudowany w World of Warcraft naprawdę świetnie działa. Można łatwo wszystko psuć. O, kto to wybiegł? Ła, palący się pan.
Okej, pięknie. Okej, może my tu zniszczmy ich. Jak widzicie, keybindów nie mam, ja to po prostu klawiaturą mam jakby no tak w klawiaturze takie keybindziki. Nie skibindowałem jeszcze jakoś zbytnio tego Queluxika. Jakoś tak wyszło, no cóż. Także widzicie, questy tu są dosyć przyjemne i naprawdę to nie jest to trudne, ekspienie, levelowanie. Dobra, co my tu musimy jeszcze zrobić? Spalić jeszcze kilka rzeczy, a później Cargo Opened. Musimy coś znaleźć i coś znaleźć. Tak. Okej, może pójdziemy gdzieś tutaj wyżej, myślę, albo niżej. O właśnie, tutaj. Dobra, już wiem. Siema. Okej, teraz mógłbym uciec, co prawda, ale jeszcze go zniszczę. Widzicie, damage też jest mocno zredukowany. Wcześniej biłem po sześćdziesiąt tysięcy, po nawet więcej, a teraz naprawdę mało bardzo. Nie polatamy sobie, dobra. Weźmiemy sobie Swift Panterkę, bo jest fajna panterka. I lecimy zrobić ostatniego questa, który jest tam gdzieś. Okej. Czy jeszcze coś mi zostało? Jeden budynek mi do spalenia został. Dobra, ale myślę, że jak tu podbiegnę... Okej, mamy otworzyć kraty, a nie... I tam coś znaleźć. Dobra. Jak widać, tutaj zastawa jest mocna, hardkorowa obstawa ziomeczków. Wskakujemy na naszego Amani Battle Bear, który jest bardzo ładny. Siema. Dobra. Pomogę ci, już, już biegnę, już biegnę, nie martw się pani Dranejko, która tam jesteś, bo tam są Draneje wszyscy. Okej. Coś mi jeszcze trzeba spalić? Chyba nie. Ale cóż, otworzymy. Cześć Dranejki.
Whoever you are, thank you.
Okej, tutaj nam odpowiada pani Carbor Slave. Carbor, Carbor Slave. Zniewolnik. Ale co on tam chce, to nie wiem. Dobra, jedziemy do kolejnej lokacji. Myślę, że ja tutaj zakończę odcinek naszego Quelux Daily. Cóż, mało porobiłem, powinienem cokolwiek więcej tam zrobić, no ale dobra, no tam nie przeszkadza nam to. Myślę, że tutaj tą początkową lokację będziemy musieli skończyć i cóż, jak widzę tu albo oni idą wszyscy. Tak, idą, idą, idą. Zaraz mi się powinno pojawić, że mogę questy oddać. Okej, jak widać już się przegrupowali. Oddajemy quesciki.
Be vigilant, friend.
Okej, siemano.
How goes the fight?
Okej, dostaliśmy kolejnego questa, którego mamy sobie pogadać tutaj z Airokiem?
Knowledge is power.
Ari... Ariokiem, Ariokiem, dobrze, z Ariokiem.
May your blades never dull.
Dobrze, porozmawialiśmy z Ariokiem.
You and I against an entire clan. Sounds like My kind of fight.
Okej, mamy go przeeksportować gdzieś.
Bleeding Hollow Orcs use savage blood magic to transform their warriors into hulking berserkers.
Chodź, chodź za mną, chodź panie. Tam.
With any luck, we will escape before they can complete their transformation ritual.
Zrobimy jeszcze tego myśl questa. On jest bardzo fajny, ja pamiętam go mniej więcej. Z odcinków Nexosa. Raczej w sumie nie odcinków, a live, bo ja tam zbytnio odcinków Nexosa nie oglądałem z Warlords of Draenor, bo wiecie jak to jest, smaczek trzeba sobie pozostawić. Całe ekspienie ogólnie, początkowe lokacje trochę obejrzałem,
Here we stand, cowards! Come, fight us!
a tak to nie oglądałem. Destroyed.
They seem focused on their ritual. Maybe destroying those blood orbs will get their attention.
Okej, niszczmy. Tutaj mamy Bleeding, Hollow, coś tam. Nie zdążyłem zobaczyć, przeczytać. Dobra. Złapani. Gin. Okej.
It looks like Khadgar and the rest are on the move.
Co ona dropnęła?
Our work is nearly done, champion.
Okej, ja idę na górę. Oko Saurona nas goni, no nic. Oczko Saurona. Mam nadzieję, że... Aha, od drugiej strony jest wejście. Okej. Mam nadzieję przynajmniej. Tam na górze gdzieś trzeba coś... Dobra, siema, jolo. Chodźcie na mnie, bo ja jestem tu najmocniejszym. Ty, panie, tutaj ziomeczku mój. No, on jest przeciętny, no nie powiem, że jest jakimś koksem tutaj. Nasz kompan, Ariok. No cóż. Myślę, że my jesteśmy większymi koksami, chociaż mamy mniej K H P, ale co z tego. <laughs> On ma dziewięćdziesiąty też level. Jak widzicie, on będzie expił razem z nami. Cześć kuleczko, cześć oczko. Cześć wkurwione oczko. Jeps, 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 jeps. No i tutaj tral jest. A nie.
Look what dragged itself through my jungle.
Kirlok.
<laughs> Fresh meat.
Kirlok. Zły bardzo orczek. Frischmidt, tak, na pewno chciałbyś. Nie dostaniesz mojego mięsa.
I know what I must do. Blood and honor!
Okej. Boże, Ariok w co się zamienił? W jakiegoś wielkiego bydlaka i ich poszedł, zaatakował. Patrzcie, co on tam czyni. On tam czyni mordor dosłowny. A Quelux tu się opieprza. No najlepiej, bo po co? Że on tam sobie poradzi, nie? Chyba. <laughs> Dobra, idziemy na mościk, bo tam jest dalsza część questów. Mm, kurczę, do trzydziestu minut ja bym chciał odcinek. Ja nie chcę tak, żeby kontynuować cały czas te questy. Kurczę. Queluxie. No nic, ja wiem, co tu się stanie. Ja wiem, co tu się stanie. Okej.
Observe and reflect.
Cześć.
Keep your guard up.
Akcept.
First we Deal with the bridge.
Okej. One tam już idą, źli panowie, ale nie będzie tak łatwo, bo właśnie most został zniszczony przez pana yy, Khadgara.
Let's get moving.
Boże, ja cały czas zapominam, jak on się nazywa. Khadgarek nasz. Dobra, mam nadzieję, że tutaj będę mógł już sobie dać spokój z odcineczkiem.
There is much we can learn here.
Okej, kolejna część, klatka.
Stay alive, friend.
Dobra. Yy, a więc dobra. Cóż, yy, dziękuję wam za to, że obejrzeliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę, ja za chwilę siadam nagrywać kolejny odcinek. Yy, standardowo, w sumie nie mówiłem chyba tego w Quelux Daily, w opisie macie... Yy, w opisie macie linki do wszystkich społeczności. I cóż, piszcie komentarze, piszcie, dawajcie lajki i cóż, dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia. Hejos!